Witajcie na kanale Postapokaliptycznie przez Świat. Ja jestem Morden, a to będzie unboxing paczki z demilitar.pl z nagrodami, jakie Demilitar ufundował na rozdawnictwo z okazji 2000 subskrypcji na moim kanale. Ładownica na dwa magazynki z M4, oryginalna kontraktowa. Zapalniczka z otwieraczem, gadżet reklamowy, długopisy, otwieracz, skrobaczka do szyb, smycz i kubek Demilitar. No kubek jak kubek. A tu mamy Jokera 357. Zobaczmy sobie samego Jokera. Jak widzicie, taki nitowany na mosiężnych tych. O samym nożu może będzie też jakiś osobny film. Może go porównam z Jokerem 451. Jak widzicie, taki malutki motylek. Czyli cała masa pyszności od demilitar.pl. Jak to podzielę, jak to będzie do losowania, to Wam w tej chwili jeszcze nie powiem, muszę się zastanowić. Mam jeszcze jakieś inne gadżety od innych sponsorów. Może porobię jakieś zestawy, może nie. Muszę się nad tym zastanowić. Film nakręcę jutro, jutro też go udostępnię. I to chyba wszystko. Jeśli podobał Wam się ten film, zostawcie łapkę w górę i zasubskrybujcie mój kanał, żeby nie ominęły Was kolejne filmy. I do zobaczenia na szlaku.